Aloha, witam Was dziś w języku hawajskim, dlatego że przygotujemy danie Hawajami inspirowane. Będą to poké bowle, czyli hawajskie miski. A dlaczego mówię, że inspirowane, a nie pochodzące z Hawajów? Dlatego, że poké bowle to tak naprawdę taka kontynentalna, amerykańska wersja tradycyjnego hawajskiego dania poke. Poke znaczy coś mniej więcej w rodzaju pokrojonego i poke to zazwyczaj jest surowa ryba, najczęściej jest to tuńczyk albo ośmiornica, która jest pokrojona w kawałki i wymieszana z różnymi składnikami. W przypadku poke bowli zazwyczaj te składniki są ładnie ułożone, nie zawsze występuje w nich surowa ryba i jest to danie, które z pewnością przypadnie do gustu wszystkim miłośnikom sushi. Poke bowle nazywane są zresztą czasem sushi w misce. Aby przygotować poke bowle, potrzebny nam będzie przede wszystkim ryż do sushi. Nie wykorzystujcie takiego zwykłego, długoziarnistego ryżu, on kompletnie się do tego dania nie nadaje. Ten ryż będzie potrzebował zaprawy, którą przygotujemy z octu ryżowego, cukru oraz odrobiny soli. Do poke zazwyczaj wykorzystywane są surowe ryby, tak jak wspominałem wcześniej, często jest to tuńczyk, ale również popularny jest łosoś. Są to ryby, które świetnie nadają się do jedzenia na surowo, ale my tym razem nie wykorzystamy surowych ryb. O tym dlaczego dowiecie się w dalszej części odcinka. Zamiast tego posłużymy się łatwo dostępnym w Polsce wędzonym łososiem. Poza tym dodatki. No i tutaj można eksperymentować. Moje ulubione dodatki do poke bowli to jest groszek cukrowy, papryka, taka świeża, czerwona papryka. Poza tym dodatki, które często używam do sushi, marynowana tykwa oraz marynowana rzodkiew, awokado oraz odrobina białego i czarnego sezamu. To wszystko skropione odrobiną sosu chili mayo, do którego przygotowania wykorzystamy papryczki chili, majonez, musztardę Dijon oraz odrobinę cukru i octu. Przygotowanie poke bowli rozpoczynamy od ryżu. Ryż najlepiej odmierzyć sobie za pomocą szklanki. Taka szklanka to jest mniej więcej 200 gramów ryżu i w zupełności wystarczy na przygotowanie dwóch takich dość pokaźnych porcji. No i musimy rozpocząć od tego, aby ryż wypłukać, podobnie jak w przypadku ryżu do sushi. Przesypujemy ryż do miski. I teraz ten ryż musimy kilka razy wypłukać. Kiedy zaleję go wodą, zobaczycie, że ona od razu zrobi się taka mętna. To za sprawą skrobi, która w ryżu się znajduje, a którą chcemy z tego ryżu wypłukać. Wykorzystujemy zimną wodę, najlepiej robić to bezpośrednio pod kranem, ale uważajcie, żeby strumień wody nie uderzał w ziarenka ryżu, ponieważ może on je połamać. Więc wodę przelewamy delikatnie. Jak widzicie, woda od razu zrobiła się mętna i teraz za pomocą dłoni delikatnie sobie ten ryż mieszamy. Uważajcie przy tym, aby tego ryżu nie zgniatać. Po chwili wodę wylewamy i powtarzamy ten proces 5, 6, a czasem nawet 7 razy. Kiedy będziecie wlewać wodę do ryżu, to albo wlewajcie ją po ściankach miski, albo po ręce, tak żeby zbyt duży strumień wody nie uszkodził waszych ziarenek.
Jeśli chodzi o technikę pocierania ryżu, to są one różne. Niektórzy ten ryż płuczą w ten sposób, że pocierają go tak jakby prali. Uważajcie przy tym jednak, aby być bardzo delikatnymi, bo ziarenka ryżu są bardzo kruche. Tutaj widzicie całe ziarenko. To ziarenko, jeśli je nacisnę, to się rozpada. I właśnie jeśli się takie ziarenka będą kruszyć, to one cały czas ten ryż będą nam zanieczyszczać. Dlatego ważne, aby postępować z nim raczej delikatnie. No i podczas tego płukania też takie uszkodzone fragmenty ryżu będą nam z tą wodą odpływać. Po kilku płukaniach ryżu, jak widzicie, jest już on dużo bielszy niż był na początku. Zmienił on drastycznie swój wygląd. No i teraz to znak, że możemy zalać go wodą. Zalany zimną wodą ryż odstawiamy na około 20-25 minut do takiego wymoczenia, a w tym czasie przejdziemy do przygotowania sosu chili mayo. W tym celu potrzebne nam będą papryczki chili, majonez, cukier, ocet. W tym wypadku wykorzystamy ocet ryżowy, ale może to też być ocet jabłkowy. Ocet ryżowy będziemy wykorzystywać również później do zaprawy do ryżu, więc ja wykorzystuję teraz ocet ryżowy oraz musztarda Dijon, możecie wykorzystać inną, jeśli nie macie. Rozpoczynamy od tego, że papryczki chili pozbawiamy tych zielonych części, a następnie usuwamy z nich pestki. Kiedy papryczki są pozbawione gniazd nasiennych, możemy pokroić je jeszcze w mniejsze kawałki, a następnie wrzucić do blendera, do którego dodajemy od razu musztardę, ocet oraz cukier. Teraz zamykamy i blendujemy, żeby całość miała konsystencję takiej paprykowej papki. Teraz całość ma już taką piękną konsystencję jednolitej papki i to znak, że możemy wymieszać to wszystko z majonezem. Jeśli chcecie, aby wasz sos był mniej ostry, to wykorzystajcie po prostu mniej papryczek chili. Jeśli nie lubicie w ogóle takich ostrych sosów, to wtedy możecie wykorzystać jakiś inny majonezowy sos, ale ten sos jest naprawdę bardzo dobry i polecam wam go zrobić. Teraz, gdy sos jest wymieszany, możemy przelać go do słoika lub do jakiegoś innego pojemniczka. Możemy przechowywać go w lodówce. Oprócz tego dania sprawdzi się również do kanapek czy wielu innych dań i podejrzewam, że jeśli go spróbujecie, to będzie schodził u Was w domu podobnie szybko jak schodzi u mnie w domu. Po 20 minutach w wodzie nasz ryż znów wygląda nieco inaczej. Jak widzicie, jest on teraz taki bardzo biały i to dobrze. I teraz pora przy użyciu sitka odsączyć ten ryż. Ryż pozostawiamy na sitku na mniej więcej 10-15 minut, aby obciekł nieco z wody. I w tym momencie przejdziemy do przygotowania zaprawy do ryżu. Jest ona bardzo ważna i do jej przygotowania będziemy potrzebować tylko trzech prostych składników: octu ryżowego, soli oraz cukru. Ja wykorzystuję takie proporcje, że na mniej więcej 200 g ryżu używam 50 ml octu ryżowego, pół łyżeczki soli, to jest jakieś 2-3 gramy, oraz 20 g cukru, w tym wypadku cukru trzcinowego, około 4 łyżeczek. Zaprawę jest bardzo prosto przygotować. Do naczynia przelewamy ocet, A następnie cukier oraz sól. Mieszamy dokładnie, aż składniki się ze sobą połączą. Potrwa to kilka minut. Jeśli chcielibyście zrobić to nieco szybciej, to możecie ten płyn lekko podgrzać. Wtedy sól i cukier będą się łatwiej w tym occie rozpuszczać. Ja jednak zazwyczaj robię to bez podgrzewania. Zaprawę sobie odstawiamy i możemy przejść do gotowania ryżu. Ja ryż, podobnie jak pewnie większość z Was, przygotuję w takim zwykłym garnku. Do przygotowywania ryżu służą również ryżowary, takie specjalne urządzenia. Nie są one drogie i są świetne do przygotowywania ryżu. W zwykłym garnku jednak też spokojnie taki ryż przyrządzicie. No i rozpoczynamy od tego, że ryż, który już sobie nieco obciekł z wody, przerzucamy do garnka. Ryż teraz zalewamy dokładnie taką objętością wody, jaką stanowił ryż przed moczeniem go i płukaniem. Ja wykorzystałem jedną szklankę ryżu, więc teraz wlewam szklankę chłodnej wody. Moja woda w kranie jest całkiem niezła, ale jeśli macie złą wodę w kranie, to wykorzystajcie wodę źródlaną albo wodę mineralną. Teraz garnek przykrywamy i odstawiamy na kuchenkę, gdzie wykorzystujemy największą moc, ale musimy cały czas przy tym garnku stać i pilnować. Kiedy woda tylko zacznie się gotować, moc redukujemy do minimum i pozostawiamy na kuchence przez 15 minut. Po 15 minutach gaz wyłączamy i pozostawiamy ten ryż cały czas zamknięty na kolejne 15 minut. Po 15 minutach gotowania garnek z ryżem zdjąłem z ognia i pozostawiam go jeszcze w spokoju na kolejne 15 minut, aby para, która jeszcze tam pozostała, mogła sobie krążyć i aby miała szansę dotrzeć do tych ziarenek, do których jeszcze nie dotarła. A teraz zajmę się przygotowaniem groszku cukrowego. Jeśli chodzi o groszek cukrowy, to można go jeść również pod postacią surową. Ja jednak wolę, kiedy groszek cukrowy jest gotowany, ale gotuję go bardzo krótko. Do gotującej się wody wrzucam go na mniej więcej 4 minuty. Po 15 minutach ryż przerzucamy na talerz, w którym będziemy mieszać go z zaprawą. Tradycyjnie wykorzystywana jest do tego taka drewniana łyżka, ale jeśli takiej drewnianej łyżki nie macie, z powodzeniem możecie zrobić to taką zwykłą łyżką metalową. Ja wykorzystam łyżkę silikonową. No i na początek polewacie mniej więcej 1/3 zaprawy na ryż, a następnie ten ryż oddzielacie od siebie. Starajcie się przy tym, aby nie miażdżyć ziarenek ryżu, tylko żeby je tak po prostu tak jakby ciachać, żeby ryż się odklejał. Przy mieszaniu starajcie się nie zmiażdżyć ziarenek ryżu i starajcie się też zrobić to dość dokładnie. Jak widzicie, po wymieszaniu z zaprawą nasz ryż stał się taki piękny i lśniący. Tutaj dla porównania możecie sobie zobaczyć resztkę ryżu, który wyciągnąłem tuż po skończeniu się gotowania, a tutaj mamy ten ryż z zaprawą. No i teraz ryż rozkładamy sobie równomiernie do dwóch misek, w których będziemy podawać nasze pokebowle.
Teraz, gdy ryż jest już w miskach, pora na dodatki do naszego poke bowla. Ja, tak jak wspominałem, wykorzystam awokado, marynowaną rzodkiew oraz tykwę. Rzodkiew i tykwę spotkacie w sklepach gdzieś tam na działach z sushi. Jeśli ich nie macie, śmiało możecie je pominąć. Poza tym ugotowany przeze mnie wcześniej groszek cukrowy, surową paprykę, sos, który wcześniej przygotowaliśmy, biały i czarny sezam oraz dzikiego łososia w plastrach wędzonego na zimno. Dlaczego nie wykorzystuję łososia surowego? Nie wykorzystuję surowego łososia dlatego, że on jest bardzo trudno dostępny. Możecie zapytać, jak to przecież w większości marketów surowy łosoś jest. Tylko ten surowy łosoś, który znajduje się w marketach, nie nadaje się do jedzenia, nie powinien być jedzony bez poddania go wcześniej obróbce cieplnej. Surowy łosoś to również pewne ryzyko, wiąże się ono z nicieniami, są to takie pasożyty, które w takim surowym mięsie mogą się znajdować. I aby mieć pewność, że ryba, którą kupujecie takimi pasożytami nie jest zarażona i spożywanie jej na surowo jest bezpieczne, powinniście kupić mięso klasy sushi albo klasy sashimi. Takie mięso nadaje się do jedzenia bez obróbki cieplnej na surowo, ale niestety poza miastami wojewódzkimi jest prawie niedostępne, dlatego ja wykorzystuję łososia wędzonego. Jeśli macie dostęp do sprawdzonego łososia albo tuńczyka, który jest surowy, to możecie go wykorzystać. Pamiętajcie jednak, żeby nie jeść takiej surowej ryby z marketu, ponieważ może się to wiązać z przykrymi konsekwencjami. I zawsze pamiętajcie, żeby sprawdzić i żeby surowa ryba, którą będziecie jedli, miała klasę sashimi albo klasę sushi. Ta klasa mówi o tym, że ryby te były przez pewien czas poddawane mrożeniu w bardzo niskiej temperaturze, która te nicienie zabija i wtedy te ryby są bezpieczne. Ale nie przedłużajmy, przechodźmy już do przygotowania, bo ja nie mogę się doczekać. Tykwę oraz rzodkiew wkroję sobie w takie mniejsze kawałki. Jeśli chodzi o awokado, to polecam Wam przede wszystkim wykorzystać odmianę Hass. Jest to bardzo dobra odmiana i dużo łatwiej jest trafić z takim idealnie dojrzałym awokado niż w przypadku takiego awokado zielonego. To awokado zielone często mnie oszukiwało, dlatego ja wolę wybierać Hassy, które są zazwyczaj dużo lepsze. I teraz, kiedy wszystkie składniki są już pokrojone, możemy ładnie rozłożyć je w naszej misce. Tak jak wspominałem na początku odcinka, klasyczne hawajskie poke jest wymieszane, a poke bowl to taka miska, w której te składniki są ładnie i fantazyjnie ułożone. Jeśli chcecie, to tutaj świetnie pasować będzie również pokrojony w kostkę ananas, czy na przykład mango, ale zachęcam Was również do tego, aby eksperymentować ze swoimi dodatkami. Teraz zawartość naszych hawajskich misek polewamy jeszcze przygotowanym przez nas wcześniej sosem.
I na koniec posypujemy jeszcze czarnym oraz białym sezamem. I teraz, kiedy pokebowle są gotowe, pora przejść do najważniejszego, czyli próby smaku. Ale wcześniej pytanie, jak takie pokebowle jeść? Zazwyczaj wykorzystuje się pałeczki. Pałeczki są świetne do jedzenia takich pokebowli. Jeśli jednak nie umiecie lub nie lubicie jeść za pomocą pałeczek, to możecie spróbować zjeść takiego pokebowla za pomocą łyżki. Wiele miejsc, które serwuje pokebowle jako alternatywę do pałeczek dla swoich gości, oferuje właśnie łyżki. Ale ja zachęcam Was do tego, abyście spróbowali nauczyć się jeść pałeczkami. Nie jest to tak naprawdę tak trudne, jak się wydaje. Pierwszą z pałeczek opieramy na dwóch palcach i przytrzymujemy kciukiem, a drugą trzymamy pomiędzy tymi dwoma palcami, kciuk cały czas jest wyprostowany. Ruchoma jest tylko ta górna pałeczka, ta dolna pałeczka się nie rusza. No i tutaj sobie wkładamy jedzenie, które następnie wkładamy do buzi. Ja wykorzystam pałeczki, Wy zróbcie jak uważacie. Nieważne, czy będziecie jeść pokebowla pałeczkami czy łyżką, na pewno będzie Wam bardzo smakował. Jest świetny, jest tak dobry, że zjadłem prawie 1/3, zanim mogłem Wam o tym powiedzieć, ale poké bowl to jest coś, w co trzeba się wgryźć. Jest to danie, które czasem nazywane jest sushi w misce i jeśli jesteście miłośnikami sushi, to na pewno ono Wam posmakuje. Zachęcam Was do tego, abyście spróbowali zrobić poke bowla u siebie w domu i napisali mi w komentarzu, jak Wam smakował. Napiszcie mi również, czy zrobiliście dokładnie takie poke bowle jak ja, czy eksperymentowaliście coś ze swoimi własnymi dodatkami. Jestem bardzo ciekaw, co tam ciekawego wykombinujecie. A jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzięki, cześć!